<coughs> Siema mordy, z tej strony OloWilk17 i dzisiaj zaczynamy nową serię na moim kanale, czyli Kariera FIFA 2020. Wiem, ja serio wiem, że mogło być 21, ale nie mam kasy. <laughs> Smutek i żal, no niestety. Takie są czasy, że się nie ma kasy, no. Ale i tak robię dla was tą serię, więc jeśli wam się taka seria podoba, to teraz zostaw łapkę w górę, suba na kanale i udostępnij mój kanał swoim znajomym, żeby było więcej subskrypcji na moim kanale, żeby było więcej widzów, żeby więcej widzów dawało pomysły na tą serię, bo ta seria ma być głównie zależna od was, bo wy będziecie kierowali, może nie kierowali, ale wy będziecie mi dawać pomysły, co robić, jak robić i gdzie robić, więc po prostu proszę o pomoc, proszę o uważne oglądanie. No i cóż, my już zaczynamy. Nowa kariera. Zobaczymy. Dobra, użyj obecnych składów. Kariera menedżera. A, no, takie darmowe rzeczy to ja biorę. Dobra, to ja sobie chyba wezmę tego pana, bo on tu wygląda najbardziej sensownie. Bierzemy. Niech będzie Gienio Team. O! Tak się może nazywać nasz trener. Gienio Team. Gienio Team. I moim zdaniem to będzie super pomysł z tą serią. Więc serio radzę zawsze, za każdym razem, za każdym odcinkiem radzę oglądać do końca. Bo ja teraz najbliższy miesiąc lub dwa chcę spędzić tutaj na FIFA z wami i tą karierą. A jeśli się ta seria wam po prostu nie spodoba, a w co wątpię, to wtedy po prostu zaczniemy robić jakąś inną, wymyślimy. Dobra. Ja bym wziął jakiś klub z Anglii albo z Niemczech. Może bardziej z Premier League, taki, który upada, wiecie. Żeby też nie było za łatwo. Chelsea, Crystal Palace, Everton. Albo Everton, albo Crystal Palace. Albo Leicester.
I rozwój młodzieży tu jest średni. Tu jest, no... Ja chyba biorę Leicester, tak. Dobra, bierzemy Leicester. Dobra, legendarny. Niech mecz trwa 4 minuty, czyli najkrócej jak się tylko da.
Scaring men. Big I'll be there in 10.
Dobra.
Old school, I'll be there with Spen. Peeps like these are staring then.
Biorąc pod uwagę liczbę nazwisk, jakie podały, zaskoczeniem było, kiedy władze klubu ogłosiły, że nowym menedżerem został Gienekk Team.
Yeah, staring then. They dare me, but I'm daring them. Oh no, I ain't hearing them. Double M, yeah, I'm here with M.
Władze klubu zapewniają, że wyróżniał się on na tle pozostałych kandydatów.
Captain's Dingo. That's right.
No i o to chodzi.
Man, little Tingo.
Diego Godin przychodzi do klubu Inter za 32,5 miliona euro.
Him. Man, that's an insult.
To na razie nie są kwoty, które nas interesują.
Chicks on man, and she's hearing the lingo.
My tam widziałem, że mam w budżecie 37, więc to jest
Back I'm a spider. That's on the rider.
0,9 naszej kwoty.
I slap man a fiver. 20 bands, all black with a driver.
Mats Hummels przychodzi do klubu Borussia Dortmund za 55.
50 man in the back getting liver.
Dobra. Niech to będzie wyglądało tak.
That's 50 gang in the back, that's a minor.
Okej.
Man just talk and rap, that's a minor.
Zagramy sobie pierwszy meczyk i zobaczymy, jak nam pójdzie.
You gas man up, and that's an advisor.
Uuu, tu będą ciężkie kluby, to ja sobie biorę takie na początek, żebyśmy nie wypadli źle.
Where and when I creep in the air FM. I'm sleeping in here West End.
Dobra.
Roll deep, I'll be there West End. No street fighter, no Ryu.
Po pierwsze, musimy popatrzeć, jakie nam doszły wiadomości.
No street fighter here with Ken. No cheapness in here we spend. Roll deep up in there we can.
Parę słów wstępu, bo nazywa się Mason Richardson.
I'm with Sky. No sleep, I'm in there with Spen.
Jestem jednym z łowców talentów w klubie.
SM1, whole heap, I'm in there with them.
Chciałem się przywitać i przybliżyć organizację mojej pracy i moich kolegów.
Man just spit. I'm in here with phlegm. Man just dip.
Witam.
That's P money there again.
Dobra. Też chciałbym tutaj zrobić w zespole. Gdzie to było? No chyba bardziej tutaj, w biuro, tak. Kadra juniorska. To bym bardzo chciał zrobić takiego pana sobie zatrudnimy za 4 koła. Aha, tam było 54, dobra, nieważne. Rozpocznij scouting. Ja chcę z Anglii. Ja chcę z Anglii. Jak będzie 3 miesiące. Dobra, zatrudnij scouta. Niech będzie też taki. Rozpocznij scouting. I niech on tutaj szuka nam w Chorwacji. Niech nam szuka w Włoszech. O, tutaj może być w Hiszpanii. Dobra. I na razie nam dwóch wystarczy. Więc ja bym chciał też zobaczyć nasz skład. Tak to na razie wygląda. Schmeichel. To jest na razie bramkarz, którego nie zmienię przez najbliższe 2 miesiące, chyba że będzie miał taką cholerną kontuzję. Jakąś, nie wiem dlaczego, ale jak będzie miał, to po prostu kupimy jakiegoś nowego. James Vardy, go pamiętam. Medis też pamiętam. Pereira, Chilwella. No i to jest To jest dużo ludzi, których nie znam, bo ja za bardzo nie jestem fanem Leicesteru, ale nawet może to być. Szanowanie. To wiem. Dzień dobry, dzień dobry. Losowanie Ligi Mistrzów. Benfica. Zobaczmy, z kim jesteśmy w grupie. No. Z kim jesteśmy w grupie? Pogoń Szczecin w grupie G! Łohoho! To teraz mi wyskoczyli! Pogoń Szczecin najlepsza w komentarzach w ogóle. <laughs> Pierwszy mecz ligowy będzie... <laughs> Dobra. Pogoń Szczecin w Lidze Mistrzów to jest gituwa. Niech jeszcze polski klub tutaj wygra Ligę Mistrzów, to już w ogóle będzie kariera. <laughs> No to my wtedy po prostu przyjmiemy Pogoń Szczecin. Tak to się robi. Dobra. Candelo jakiś. Dobra. Odbiór piłkę rywalom. Spróbujemy. Ale w sumie po co, jak już mam mecz. Dobra, zaczynamy pierwszy mecz. I to na razie chyba będzie jedyny mecz w pierwszym odcinku z tej serii.
Witamy serdecznie w ten piękny wieczór.
Bo też chcę mieć miejsce w moim internecie, żeby było też miejsce na kolejne odcinki.
Warunki do gry w piłkę są wprost wymarzone. Przed mikrofonem Dariusz Szpakowski, kłaniam się nisko, a moim towarzyszem na stanowisku komentatorskim będzie dzisiaj Jacek Laskowski.
A więc już zaczynamy. Chilwell, podanie do Soyuncu. Cicho tam komentator Evans. Ricardo.
Dziś przed nami pierwsze spotkanie turnieju przed rozpoczęciem sezonu.
Podanie do Jamesiego Wardiego. Tutaj Ajos.
Zespół Leicester City zmierzy się z Atletico Nacional.
Pierwszy mecz turnieju przedsezonowego to dobra okazja dla zawodników, żeby wrócić do formy, a dla obu trenerów, żeby sprawdzić, na kogo będą mogli liczyć w nadchodzącym sezonie.
Czy będzie gol? Nie. Mogłem szybciej podać, ale mogło być przejęcie przez bramkarza. A tak mamy rzut rożny. Bieg na dalszy słupek.
Powinniśmy też zobaczyć na boisku młodzież, która puka do pierwszych drużyn w obu klubach. Mam nadzieję, że czeka nas ciekawe.
Kurde, panie.
Rewelacyjna interwencja bramkarza, co za obrona!
Evans. Ajos.
Centra na bliższy słupek.
Evans podaje do Ajos. Ajos podaje do Ricardo.
Ricardo Pereira.
Ricardo Pereira. Madison.
Ben Chilwell.
Chilwell. Chilwell, Chilwell. Drybluje. No i zostaje sfaulowany i to będzie żółta czy czerwona?
Oj, nie wyglądało to najlepiej.
Żółta kartka.
Sędzia chyba sięgnie po kartkę.
Bardzo nieładne wejście Jasona Candelo.
Początek meczu sędzia daje wyraźny sygnał, że nie będzie tolerował tego typu zachowań.
No i bardzo dobrze, sędzio.
Żółta kartka to może dość drastyczny środek, ale jeśli zobaczymy dzięki temu mecz bez brzydkich fauli, to popieram.
Ale przypominam, Pogoń Szczecin w komentarzach obowiązkowo.
Miejmy nadzieję, że nie skończy się to czerwoną kartką.
Pogoń Szczecin w grupie G, tam kurde. Jeszcze nawet sprawdzimy, z kim jest w grupie.
Tielemans.
Czy ma jakieś szanse, żeby wyjść z grupy w ogóle. Jakby wyszła, to by była dopiero beka.
Podanie na skrzydło.
Tielemans. Ndidi.
Świetnie to zablokował.
Oj, Wardy.
Daleko wybijają.
No, udaje mu się utrzymać przy piłce mimo bardzo złego przyjęcia.
Dobra, o nie. Jarlan. Nie wiem, jak go nazwać. Jarlan. Jarlan drybluje. Piękne podanie piętką.
Ma piłkę, co teraz zrobi?
Celne! Nie wiem, jak coś było celne, ale dobra. Już się ich piękna fiesta skończyła.
A Jose Perez, Yuri Tielemans,
Tielemans.
Harvey Barnes.
Podaje do Barnesa. Tielemans. O, ale strzał!
Ale dał teraz popis talentu bramkarskiego.
Quadro musiał interweniować w tej sytuacji.
Dośrodkowanie z rożnego.
Ale bramka!
Tak! Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Taka pierwsza bramka w naszej karierze to będzie coś pięknego.
W pełni zasłużone prowadzenie. Przez większość czasu zespół miał wyraźną przewagę.
Evans strzela pierwszą bramkę w historii klubu za kadencji Gienia Team.
W końcu ją udokumentował.
Spójrzmy w powtórce, jak pięknie wykończył głową tę akcję.
No ładne.
W powietrzu jest za mocny dla rywali.
Ładne rzuty rożne będziemy mieli, coś tak czuję. Mamy chyba dosyć wysokich zawodników z tego, co tam widziałem. Johnny Evans. Pierwsza bramka w Pucharze Mistrzów. Dobra.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest 1-0.
Owszem. Dobra. Perlaza.
No i strata piłki.
Medejson.
Harvey Barnes. I piłkę przejmują rywale.
Jarlan.
Strata piłki.
Dobra. Lecimy.
Dobrze, atakujący zawodnik ma teraz wsparcie ze strony swoich kolegów.
Nie, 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 muszę nie.
Ależ teraz znakomicie jest szansa na gola.
Brawo, Schmeichel! Dobra,
Będzie chyba podawał.
musimy skupić. Bo oni też nie można lekceważyć, bo oni widać też coś
Dobrze odczytał intencje rywala.
Trzeba przyznać, że kapitalnie się zachował bramkarz w tej sytuacji.
potrafią.
Ale i warto pochwalić drużynę atakującą, która nie rezygnuje z prób wyrównania. Przy takiej grze prędzej czy później dopnie swego.
Dobra. Jest offside.
Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania.
Schmeichel niech poda tam na lewo.
Spalony.
Dobrze. Co to było za podanie?
Ben Chilwell.
Kurwa, co to jest za podanie? No. W pierwszym meczu za nowej kadencji już gwiazdorzy? No panie. Trzeba najpierw pokazać, że się coś umie.
Vardy. Harvey Barnes.
A nie gwiazdorzyć od razu, moim zdaniem.
Ciekawe, jak to rozwiąże.
Madison. Tam był nasz zawodnik faulowany, ale sędzia na to nie zwrócił uwagi.
Tielemans. I zażegnuje niebezpieczeństwo.
Tielemans spieprzył trochę.
Ricardo Pereira.
Trochę spieprzył.
Rozciągnięcie gry. Teraz pójdą skrzydłem. I zaczną teraz z autu.
Andrzej.
Vardy.
Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie?
Nie, nie będzie.
Wybija piłkę i będzie rzut rożny.
Tylko rzut rożny.
Powtórka sytuacji, po której padła bramka dająca prowadzenie. Ndidi! Nie ma gola!
Prawie była znów bramka z rożnego.
Trafiają w poprzeczkę. Piłka wraca na boisko.
To była piękna historia, widzowie.
Tak niewiele zabrakło do podwyższenia prowadzenia.
Piękna. Dobra, Ricardo. Ricardo podanie do Madisona.
Wtedy drużyna miałaby kontrolę nad spotkaniem, a tak wciąż musi być czujna.
Tielemans. James Vardy. Nie możemy się przebić przez ich obronę.
Vardy.
No i właśnie o tym mówię.
James Madison.
Madison, czy z daleka? Też nie.
Niebezpiecznie, ale blokuje ten strzał.
Może to być ciężko, żeby ten wynik jakoś powiększyć, ale oni teraz biegają, oni teraz
Aut na wysokości pola karnego, jeśli dobrze to rozegrają, mogą zaskoczyć obronę.
Indicated there will be a
Dobre
bronią, a my tak naprawdę
minimum
odebranie piłki bez faulu.
tylko wymieniamy między sobą podania.
2 minutes of added time.
Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie.
Dobra, Tielemans, James Vardy, ale bardzo łatwo zebrana piłka przez Perlaza i przerwa.
1-0, koniec pierwszej części spotkania.
I teraz zobaczmy, w jakim stanie są nasi piłkarze. Czy są zmęczeni, czy jak tam? No to nie. Bo oni też się w sumie jakoś bardzo nie nabiegali. No może Tielemans, bo on to trochę biegał, ale poza nimi to chyba nie. Ja dlatego... Nie, bo on dobrze gra. Za Pereza mogę wrzucić tego typa i zobaczymy, jak się sprawdzić. Albrington, nie wiem. By the way.
Substitution for Leicester City coming off the pitch,
Jakiś Albrington.
I zaczynamy drugą połowę
number 17.
Pewnie to też źle powiedziałem,
pierwszego meczu fazy grupowej.
To be
więc
Pierwsze koty
replaced by
fajnie.
za płoty, teraz już trzeba grać odważnie.
number 11, Mark Albrighton.
Ten Albrington podaje do Madisona.
Mark Albrighton.
Znów Albrington. Dobre podanie do Ricardo.
No, z tego miejsca można strzelać. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie?
Gol! Gol! Znów z główki! Tielemans! Dobrze, że go nie zmieniałem.
Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Bardzo ładna główka.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy.
Zasłużona praca.
Tak trzymać!
Opłaca. To jest właśnie jeden przykład.
No, 2-0, to już bezpieczny wynik.
Też tak mi się wydaje. Panie Szpakowski. Że 2-0 to już jest bardzo bezpieczny wynik.
Trenerów często rozlicza się z dokonywanych transferów, szczególnie tych nieudanych, na które wydaje się dużo pieniędzy.
Szał do Manchester United?
Jeśli drogi piłkarz okazuje się niewypałem, wina spada na szkoleniowca. Wydaje mi się, że to może być ryzykowny zakup, jeśli oczywiście...
Znaczy nie, bo ja nie wiem, w jakim klubie gra.
Uwaga, strzał! Dobra obrona Schmeichela, był na posterunku, ale też zagrożenie nie było szczególnie duże.
Czy on już grał w Manchester United i on z niego zostanie sprzedany, czy jak? Nie wiem. Moim celem na razie jest, w tym odcinku
Zespół traci piłkę.
jest wygrać ten mecz, ale chyba ten cel możemy troszeczkę powiększyć, żeby był z czystym kontem ten mecz wygrany.
Odegrał ponownie piłkę.
I piłkę przejmują rywale.
Nie wiem, czy nam się to uda w pierwszym meczu. Możliwe, że nie. Ale też możliwe, że tak. Jeśli teraz byśmy trafili bramę, to oni by już się poddali, moim zdaniem.
Vardy.
Oni by już nie wierzyli. Tutaj ładne wejście.
Zobaczymy, co teraz zrobi.
Gol.
Harvey Barnes!
Bardzo ładnie, Barnes.
Tak, gol! Piłka wpada do bramki!
Bardzo ładna współpraca Tielemansa z Barnesem.
Fantastycznie!
Bardzo, bardzo dobre zagranie.
Popatrzmy, jak ładnie piłka usiadła mu na nodze. Dobrze ocenił, gdzie trafi to dośrodkowanie.
Okej. Puścimy.
Odpowiednio się ustawił i pięknie złożył do woleja.
Bardzo ładna bramka.
Wszystko zgodnie z planem.
Harveya Barnesa.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
O, panie. Jak gra Leicester z jakimś klubem z Azji, no to proszę cię, no.
Przerwał to obrońca, a będzie wznowienie gry wrzutem z autu.
Laskowski, Laskowski, kurde. Szpaczek i Laska po prostu konektują jak umieją.
Akcja skrzydłem, dobre podanie. Jest dobrze ustawiony, co zrobi?
Ale to jest, to było za podanie.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu.
Lepiej tak niż żeśmy stracili piłkę w sumie. Co ja narzekam?
Ben Chilwell. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać.
I tak przecież za chwilę znów stracą bramkę, jeśli nie zastosują bloku, który właśnie mi zastosowali.
Dobra interwencja obrony. Zobaczmy, co zrobi. To dobry moment na centrę. Ładny atak pozycyjny. Cierpli pewnie interweniował po tej główce.
O nie!
Nie ma czasu, musi to wybić.
Dobra, wybił.
Harvey Barnes.
Oj, no, zmarnował strzał.
Niestety strata piłki.
Gomez. Cancelo. Candelo to jest, a nie Cancelo, co ja...
Daniel Munoz.
Candelo, owszem. To jest jakiś Candelo.
Candelo.
I on tutaj dobrze kieruje tymi podaniami.
Co teraz wymyśli?
Munoz też nawet nieźle, ale aż do tego podał.
Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę.
To jest fatalne podanie, zła decyzja.
Piłkę przejmują rywale.
Afa. Jak ja tego nie odebrałem? Brak Greri? Nie wiem, jak to się zwie.
Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę.
Fred. Albrington.
Może coś z tego będzie.
Czy będzie gol?
Może zdecydować się na strzał.
Gol.
Gol!
4-0 w pierwszym meczu!
Tak jest! Wspaniała postawa zawodników.
Ta kariera ma potencjał!
Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Niech to jeszcze wejdzie Gray. Ta kariera ma potencjał, no.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej.
Ja wiem, że gram z jakimś klubem, który dopiero można powiedzieć, początkuje
Spotkanie przebiega dokładnie tak, jak można się było spodziewać.
dość dobre wyniki, bo pierwsza połowa mnie zaskoczyła, ale teraz już odpaliliśmy.
Rzeczywiście, bywają oczywiście niespodzianki, ale tu chyba każdy oczekiwał ich wygranej i są na najlepszej drodze, by te oczekiwania spełnić.
Oni już nie mają sił.
To był ważny odbiór.
Schmeichel!
Ach, teraz bramkarz w opałach.
Jezu!
Zaledwie 4 minuty dzielą nas od zakończenia spotkania. Bardzo dobra piłka górą nad obroną.
Dobra.
Celnie, no i może być niebezpiecznie.
Gray! Strzelaj!
Ależ interwencja, proszę Państwa.
Gdyby była jeszcze piąta bramka.
Myślę, że większość już widziała piłkę w bramce.
Dobra. Niech zejdzie Tlen Mace, bo on bardzo dobrze w tym meczu zagrał.
Cały stadion złapał się za głowy. Brawa za tę obronę!
Też
Grał dzisiaj naprawdę dobrze. Resztę meczu obejrzy z ławki w poczuciu dobrze wypełnionego obowiązku.
jak właśnie słyszeć, nawet sami komentatorzy stwierdzili dodał.
Z rogu w pole karne. I jest bramka.
I jeszcze na 5-0!
Ani bramkarz, ani obrońcy nie dali rady i mamy bramkę po tym rzucie rożnym.
Drugi z rożnego. Coś czuję, że te właśnie stały fragmenty gry to będzie nasza moc.
Obrońcy się starali, ale nie dali rady go powstrzymać. Ale też piłka świetnie dograna. Brawa dla podającego.
To będzie nasza moc drużyny.
Zasłużyli na tę bramkę, zgodzisz się, Jacek. Od pewnego czasu ich zwycięstwo było pewne, ale nie spoczęli na laurach.
Oj, tak, tak.
Ten gol w doliczonym czasie to taka wisienka na zwycięskim torcie.
Ależ przeczytał to jak profesor.
No i to by było na tyle.
Arbiter spojrzał na zegarek i zagwizdał po raz ostatni.
W pierwszym meczu za kadencji Gienia. Ale że on ma taką dobrą cenę? Drugą najlepszą cenę ma Pereira. Schmeichel też ma jak na bramkarza dobrą cenę. Znaczy bardzo dobrą cenę, bo było 7,6. To jak na bramkarza to jest zajebista ocena. Oferta to jest już transfery. Serio, po pierwszym meczu już transfery. Serio. Za 10 milionów do Schalke. Super. No pozdro NX ją tam, nieważne. To macie do niego link w komentarzu. Znaczy w opisie też. Ja go nawet, chłopie, nie przetestowałem. To jest pierwszy mecz. Więc ja to odrzucam. Bo ja na razie nie zamierzam. Miło cię poznać. Siemasz, Michael. Jeśli teraz jeszcze coś skauci znajdą... O kurwa.
Denerwują mnie czasami. Tillman strzela w debiucie w klubie Leicester. No nie wiem, czy teraz grać z tym Napoli. To tak szczerze. Dobra, nie. Jeśli pod tym filmikiem wbijecie 5 łapek w górę w ciągu doby, to jutro jest od razu nowy odcinek, więc naprawdę polecam. A teraz już to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, siema!